Witam wszystkich ponownie. W dzisiejszej wideorecenzji przedstawię Państwu książkę Antoniego Beevora Walka w Hiszpanii. Ten autor ma niezmierny udział w publikacjach w wydawnictwie Znak. Jestem ciekaw, co tym razem zaprezentuje na łamach wydawnictwa. Zapraszam na materiał. W dzisiejszej wideorecenzji przedstawię Państwu walkę o Hiszpanię 1936-1939. Pierwsze starcie totalitaryzmów Antoniego Beevora. Jest to drugie wydanie z 2023 roku pod redakcją pani Katarzyny Ziembowicz-Tobolewskiej. Tłumaczenie zapewniła pani Hanna Szczerkowska. Jej objętość to 580 stron bez przypisów. Wydawnictwu Znak należą się ogromne brawa, z tego względu, iż w tekście nie ma żadnych błędów. Autor jest tak znany, iż jego popularność na Wyspach Brytyjskich jest niekwestionowana. Mogę tylko dodać, iż wykłada historię na Uniwersytecie w Londynie. Książka już od dawna została uznana za jedno z najważniejszych i najbardziej monumentalnych dzieł o wojnie domowej w Hiszpanii. Na uwagę zasługuje kapitalny opis partii politycznych oraz ich przywódców w przededniu wojny. Oczywiście ciężko zapamiętać wszystkie nazwiska, ale bez problemu połapiecie się w przyczynach walk wewnętrznych, które w końcu doprowadziły do tak zwanego buntu generałów, z którego na czele szybko wysunął się niepozorny późniejszy generał Franco. W jego przypadku powiedzenie, że milczenie jest złotem, sprawdziło się w 100%. Nie trudno nie zgodzić się z oceną krytyków, iż ta wojna była zwiastunem hekatomby, która miała miejsce podczas II wojny światowej. To właśnie tutaj po raz pierwszy na masową skalę stosowane są mordy bez sądów, wyrafinowane tortury oraz gwałty na ludności cywilnej. 12 map zawartych w książce pozwoli Wam zorientować się bez problemu w omawianych sytuacjach na linii frontu. W niektórych rejonach Hiszpanii do dzisiaj widać opuszczone wioski i zrujnowane kościoły. W związku z szerokim poparciem dla nacjonalistów przez Kościół katolicki. Antony Beevor nie ustrzegł się od małej wpadki na stronie 333. Stwierdza on, iż otrzymali poparcie papieża, który oświadczył, że księża są męczennikami. Jednakże w przypisie możemy doczytać, iż słowa te wypowiedział Jan Paweł II podczas beatyfikacji nauczyciela Pedry Powady, który został zamordowany w lipcu 1936 roku.
Jest to całkowite nieporozumienie, gdyż papież Karol Wojtyła wypowiedział te słowa wiele lat po wojnie, a nie w trakcie jej trwania. Obecna rola Stolicy Apostolskiej podważa całkowicie wszelkie prowadzenie działań wojennych i nawiązuje do ich zakończenia. Przejdźmy zatem do wybranego fragmentu książki. Podrozdział Bitwa nad Ebro. 1 sierpnia Modesto rozkazał, by armia Ebro przeszła do defensywy. Życie straciło 12 tysięcy żołnierzy, a udało się zdobyć odludny, wypalony teren bez żadnej wartości strategicznej. Upał się wzmagał. 4 sierpnia Legion Kondor zanotował temperaturę 37 stopni w cieniu i 57 w słońcu. Nawet noc nie przynosiła większej ulgi. Obrona nie była dla republikanów łatwym wyborem. Sypanie okopów w twardej jak żelazo i skalistej ziemi Terra Alta stało się niemożliwe. Mogli się tylko chronić, budując przedpiersia i szance z kamieni, ale wkrótce przekonali się, że pociski artyleryjskie powodują znacznie więcej ofiar śmiertelnych niż w otwartym terenie, ponieważ każda eksplozja zamieniała kamienie w rodzaj szrapneli. Kontynuacja walki w tych warunkach nie miała żadnego uzasadnienia, szczególnie w chwili, gdy republika była słaba i nie istniała nadzieja osiągnięcia pierwotnego celu ofensywy. Lecz zamiast wycofać swoje najlepsze oddziały w sposób uporządkowany, żeby walczyć dalej, dowództwo republikańskie posyłało coraz więcej żołnierzy na drugą stronę Ebro. Wszystko to robione dlatego, że Negrin uważał, iż oczy całej Europy są skierowane na ich stronę i nie mógł się przyznać do klęski. Jeszcze raz, względy polityczne i propagandowe doprowadziły do kolejnej zawinionej katastrofy. Jedynym pocieszeniem było może to, iż Franco miał obsesję niszczenia sił, które zajęły terytorium nacjonalistów. Armii Ebro został więc oszczędzony kontratak, jakim zgodnie z logiką byłoby uderzenie poprzez Segrę na tył jej prawego skrzydła. Zaangażowane w bitwę ślepych owiec wojska nacjonalistów musiały prowadzić 6 kontrofensyw na stanowiska republikanów. Pierwsza, która rozpoczęła się 6 sierpnia, była skierowana przeciwko przyczółkowi mostowemu Fajon, bronionemu przez 42. Dywizję. W ciągu 2 dni Legion Kondor wykonał 40 lotów na ten cel i zrzucił w sumie 50 ton bomb. Straty wśród czerwonych są bardzo wysokie, zanotowano w jego dzienniku wojennym. Ataki te trwały do 10 sierpnia, kiedy nacjonaliści wymusili odwrót republikanów przez rzekę. Następny atak rozpoczął się 11 sierpnia. Miał za cel 11. Dywizję w Sierra de Pandolos. Była to zła decyzja, wziąwszy pod uwagę, że republikanie zajmowali teren górski i mogli spowodować ciężkie straty wśród wspinających się napastników. Przez następny tydzień Legion Condor skoncentrował znowu wszystkie swoje siły, w tym sztukasy, przeciwko mostom, żeby odciąć dostawy dla przeciwnika. Nacjonaliści liczyli zapewne na to, że ludzie Listera są wyczerpani, odwodnieni wskutek wysokiej temperatury i niemal głodują z powodu przerwy w dostawach. Niedostatek wody sprawił, że do płaszczy wodnych otaczających bębny ich karabinów maszynowych typu Maxim musieli oddawać mocz. W ciągu dnia mogło się zdawać, że grad bomb, pocisków i kul nigdy się nie skończy. Republikanie nie mieli innego wyjścia, jak tylko czekać na zapadnięcie nocy. Ciał zabitych nie dało się pochować, a na pozbawionym drzew, zrujnowanym terenie nie było cienia. Wersja propagandowa głosi, że oddziały utrzymały ów teren, gdyż składały się ze zdyscyplinowanych antyfaszystowskich bojowników. Sceptycy natomiast mogli podważać wyrachowaną historię dowódców, takich jak Modesto i Lister, którzy byli gotowi rozstrzelać każdego, kto straci chociaż cal ziemi. Ich uparte męstwo było, jak się zdaje, nieartykułowanym wyrazem nienawiści do wroga. 13 sierpnia podczas ataku nacjonalistów na Sierra de Pandols rozpoczęła się nad Terra Alta bitwa na śmierć i życie pomiędzy republikańskimi siłami powietrznymi a nacjonalistycznymi myśliwcami. Trzy dywizjony Messerschmittów i rój Fiatów zaatakowały Hatos i tzw. Super Moscas, który był ulepszoną, jeśli chodzi o uzbrojenie silnik, wersją radzieckiego jednopłatowca. Tymczasem Heinkle 111 Legionu Condor oraz Junkersy 52 z Brigada Aérea Hiszpana wciąż bombardowały przeprawy przez rzekę bądź działały jako latająca artyleria, ostrzeliwując pozycje wojsk w górach. Bitwy powietrzne stanowiły nierówny pojedynek ze względu na ponad dwukrotną przewagę nacjonalistów nad republikanami. Maszyny Moska i Hato walczyły w tradycyjny sposób w kluczach o kształcie litery V. Dywizjony Messerschmittów próbowały zaś nowej taktyki. Walczyły w parach i taki system został następnie przyjęty przez obie strony podczas bitwy o Anglię. Duże niebezpieczeństwo w czasie tak chaotycznych walk stanowiła możliwość kolizji lub narażenia się na ogień swoich. Wielki as nacjonalistów Garcia Morato został zestrzelony przez jednego z własnych pilotów. Był to pierwszy tego rodzaju wypadek podczas wojny. 18 sierpnia nacjonaliści znowu otworzyli tamy na rzece Segre. Napływ wody sprawił, że poziom rzeki podniósł się o 3,5 metra.
I mosty w Flixie, w Mora de Abre i Ginesterze zostały zniesione. Następnego dnia rozpoczęło się długo oczekiwane kontrnatarcie nacjonalistów na główny przyczółek nad Ebro. Wziął w nim udział 6 dywizji i brygada kawalerii. Oddziały lądowe były wspierane przez 88 mm działa Legionu Kondor. Tymczasem sztukasy atakowały republikańskie baterie artyleryjskie. Kampfgruppe Heinkli 111 ponownie zaatakowała mosty. Największy sukces odniósł dywizjon Messerschmittów, który zestrzelił w ciągu jednego dnia 4 maszyny Moska lub Ratas, jakie nazywali nacjonaliści, bez żadnych strat własnych. Jeden z pilotów był Oberleutnant Werner Mölders w Hiszpanii. Miał on 14 zestrzeleń, co stanowiło najlepszy wynik po stronie nacjonalistów. Później podczas II wojny światowej jako as Luftwaffe miał na swoim koncie 100 zwycięstw. Yagüe rozkazał, aby jego oddziały ruszyły na pozycje republikańskie dookoła Villaby del Arcs i zajęły wyżynę Geta. Tym razem nacjonalistyczne samoloty zrzuciły najpierw ulotki wzywające do poddania się, następnie zaś ciężkie bomby. Przez 5 dni zaciętych walk dywizje Yagüego zmagały się z doświadczonymi wojskami, które dzielnie broniły swoich pozycji i dobrze sobie radziły z falami ataków piechoty. Taktyka nacjonalistów zaś była często nie lepsza niż taktyka dowódców republikańskich. 26 sierpnia Modesto został awansowany do stopnia pułkownika. Był to pierwszy wypadek, że oficer wywodzący się z milicji doszedł do takiej rangi. Jednakże armia Ebro nie mogła zdziałać więcej niż tylko utrzymywać swoje pozycje. Składali jej wizyty zaprzyjaźnieni dziennikarze, znani z poprzednich bitew Hemingway, Matthews i Capa, a także Joseph North z nowojorskiego Daily Worker, Daniel Roosevelt z Brooklyn Daily Eagle, Louis Fisher z The Nation oraz niemiecki poeta Ernst Toller. Tymczasem generał Franco przyglądał się polu bitwy przez lornetkę z Col del Moro, gdzie jego ustanowił punkt dowodzenia. Z prawej strony miał Sierra de Pandols, w środku Gandezę i góry Cavalls oraz La Val de la Torre, po lewej Corberę, a za nią ostatni przed ujściem do morza odcinek rzeki Ebro. Wszystko z zasięgu 35 km, powiedział Franco z euforią do swego adiutanta de Londie. Schwytałem w pułapkę to, co najlepsze w Czerwonej Armii. Jednakże Mussolini we Włoszech nie postrzegał sytuacji w podobny sposób. Dzisiaj, 29 sierpnia, rzekł do Ciana, przewiduję klęskę Franco. Człowiek ten albo nie wie, jak się prowadzi wojnę, albo też nie chce jej prowadzić. 31 sierpnia nacjonaliści rozpoczęli trzecią kontrofensywę. Była skierowana na odcinek znajdujący się pomiędzy Puig Alagla a drogą z Alcantis do Tarragony. Chcieli za wszelką cenę zająć Sierra de Cavalls i natrzeć na Corberę de Abre. Ich czołowe oddziały zostały teraz wzmocnione korpusem Maestrazgo, Garci Valina i osiągnęły moc 8 dywizji, 300 dział, 500 samolotów i 100 czołgów.
Stawić im czoło miała 35. Dywizja pomiędzy Corberą a Gandezą, 11. Dywizja wokół Cavalls i 43. w Puig de Ala. Według Tagueni linia telefoniczna z kwatery głównej korpusu musiała być w ciągu poranka naprawiana 83 razy ze względu na szkody wywołane wybuchami pocisków. Żołnierze republikańscy zawieszali kawałki drewna na szyi, by zagryźć je podczas bombardowania. Wydaje się, że szok spowodowany ostrzałem i zmęczenie bitwą były bardziej nasilone po stronie republikanów niż nacjonalistów, czemu nie można się dziwić, wziąwszy pod uwagę intensywność bombardowań z powietrza. 3 września, dokładnie rok przed wybuchem II wojny światowej, nacjonaliści przypuścili czwarty atak, tym razem na żołnierzy Listera w górach. Po artyleryjskim zbombardowaniu republikańskich linii nacjonaliści natarli z Gandezy w kierunku La Venta de Camposancos, a następnego dnia zajęli Corberę. W tym sektorze rozmieścili 300 dział polowych oraz niemieckie działa przeciwlotnicze kaliber 88 mm, które strzelały bezpośrednio do celów na lądzie. Podczas owego ataku wojska Yagüego zdołały przełamać republikańskie linie na granicy pomiędzy sektorami korpusów 5 i 15. Modesto nie miał innego wyjścia, jak tylko rzucić do walki swoją jedyną rezerwę, 35. Dywizję, celem zamknięcia wyłomu. Rozkazy Modesta w tym czasie najwyraźniej wskazują na szaleństwo republikańskiej decyzji wytrwania na swoich pozycjach. Nie wolno stracić ani jednego stanowiska. Jeśli nieprzyjaciel je zajmie, musi nastąpić natychmiastowy kontratak i odpowiednio długotrwała walka. W każdym jednak wypadku należy zapewnić, by stanowisko pozostało w rękach republikanów, ani metra ziemi nieprzyjacielowi. 2 tygodnie później, między 19 a 26 września, nacjonaliści torowali sobie drogę od jednej skały do drugiej, chcąc zająć wyżyny Sierra de Cavalls, utrzymywane przez wyczerpanych żołnierzy armii Modesta. Rojo był zrozpaczony, ponieważ Mendez, dowódca armii Lewant i Miaja nie zrobili niczego, by rozpocząć ofensywę po swojej stronie korytarza celem złagodzenia presji na armię Ebro. 2 października po opanowaniu wyżyny Laval nacjonaliści dotarli do La Venty de Camposancos. Kilka tygodni później w nocnym ataku zajęli punkt 666, klucz do Sierra de Pandols. Zlikwidowali całkowicie obronne pozycje w Cavalls, co spowodowało, że formacje republikańskie nie były osłaniane i przeprowadzili manewr okrążający, w którym Yagüe atakował w kierunku La Fatarelli, a Garcia Valino w kierunku Asco i Flixu. Republikanie, poniósłszy wiele ofiar, zostali z niewielkim pasem terytorium na prawym brzegu Ebro. O godzinie 4:30 nad ranem 16 listopada, wykorzystując gęstą nadrzeczną mgłę, ostatni żołnierz z 35. Dywizji wrócił na drugą stronę Ebro przez żelazny most w Flixie. 15 minut później Taguena wydał rozkaz wysadzenia go w powietrze.
Sucha eksplozja, błysk, łomot kawałków żelaza spadających do wody obwieściły koniec bitwy nad Ebro, 113 dni po jej rozpoczęciu. Generał Rojo poparł decyzję Tagüeni o wycofaniu się. Błędem było, że nie wydano jej 100 dni wcześniej. Armia Ebro, Modesta, faktycznie przestała istnieć, a jej pozostałości wróciły na te pozycje, które zajmowały 24 lipca. Terra Alta stanowiła w tym bezlitosnym konflikcie surowy teren bitwy. Letni odpowiednik zimowej grozy w Teruelu. Straty nacjonalistów wyniosły 60 tysięcy ludzi, republikanów 75, z czego 30 tysięcy poniosło śmierć. Wielu pozostało niepochowanych w górach, które armia Modesta musiała opuścić. Prócz straszliwych ofiar w ludziach, w tej groteskowej grze utracono niemal całą broń potrzebną do utrzymania Katalonii. Najbardziej wymownymi krytykami kampanii nad Ebro i sposobu, w jaki została przeprowadzona, byli niekomunistyczni oficerowie. Generał Ulibarri twierdził, że upadek Katalonii miał miejsce nad Ebro. Inni, np. pułkownik Perea, dowódca Armii Wschód, wściekły na Rocha, w ostrych słowach wyrażał się o braku militarnego sensu całej operacji. Poza tym agenci Kominternu usiłowali obwiniać Rocha i sztab generalny. Togliatti poinformował Moskwę, że armia Ebro nie otrzymała pomocy z frontu centralnego z powodu sabotażu i umyślnej akcji Miai oraz innych dowódców z centrum. Zgodnie z patologicznym schematem swojej zwykłej stalinowskiej paranoi, Stiepanow zaatakował sztab generalny oraz Rocha za przeciąganie operacji. Mieli oni jakoby liczyć, że wskutek wyczerpania armii Ebro osłabią ją i uczynią niezdolną do walki. Przemilczano oczywiście to, że cała ta strategia została ustalona przez Neglina wspólnie z komunistami. Natomiast armią dowodził komunista, który za nic nie chciał dopuścić do odwrotu. Poza tym cały plan był od początku zły. Atakowanie sektora położonego tak blisko najważniejszych formacji nacjonalistycznej armii manewrowej oznaczało, że nieprzyjaciel mógł dokonać błyskawicznego kontrataku. Wybór miejsca walki w pobliżu dużej rzeki tuż za własną linią frontu, kiedy wróg posiadał miażdżącą przewagę w powietrzu i mógł rozbić w proch i pył wszelkie dostawy, był idiotyczny, a odmowa wycofania się po tygodniu, gdy stało się jasne, że nie ma szansy na osiągnięcie celu, prowadziła do niepotrzebnej straty armii. Straty już nie do odrobienia. Wykraczało to poza pojęcie militarnej głupoty. Było obłąkańczą, propagandową fantasmagorią. W tej wideorecenzji to już wszystko. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania oraz komentowania kanału. Do usłyszenia i zobaczenia.